Chciałam tylko prosić na przyszłość, żebyście ten dobór repertuaru jednak bardziej, nie wiem, może z kimś, z jakimś nauczycielem dobierali, żeby to było odpowiednie do wieku. To jest bardzo istotne, żeby też nie przedobrzyć z tym repertuarem takim bardzo znanym.
Kiedy kil znaczy ślad pośród pian, na skrzydłach żagli brzask, płyniemy tam.
Warto sięgać po repertuar mniej znany i wtedy jest to bardzo ciekawe, a szczególnie są ciekawe własne kompozycje. Ale bardzo dziękuję Wam za tak wysoki poziom i za to, że tutaj jesteście. Dziękuję bardzo.
Małe tęsknoty, krótkie tęsknoty, znaczące prawie tyle co nic.